Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, ostatnio mówiłem Wam o tym, że okradziono skrytki depozytowe w Niemczech, w Gelsenkirchen. To była taka pierwsza zajawka, zaraz po tym, jak to przestępstwo zostało wykryte. Okazuje się, że myślałem w pierwszej chwili, że to jest taki zupełnie odosobniony przypadek, że to się zdarza raczej rzadko. Raczej jest to dowód na to, że nie można w 100% ufać z takim skrytkom depozytowym, czy organizacjom, które organizują takie właśnie publiczne skarbce, w których można sobie skrytkę wynająć. Tylko myślałem, że to jest po prostu jakieś takie zdarzenie, no, czyjaś nieodpowiedzialność, nieprzeprowadzanie audytów i tak dalej. No i skończyło się to taką katastrofą, jaką się skończyło, czyli okradzenie prawie 3000 skrytek depozytowych. Pojawiły się oczywiście od tamtego czasu nowe informacje, o których też Wam powiem, ale też szukając informacji na ten temat, wpadłem w bańkę informacyjną, która sprawiła, że napłynęła do mnie bardzo duża ilość newsów. Niektóre są dość stare, albo nawet bardzo stare, bo i sprzed 8 lat, które mówią o tym, że takie skrytki depozytowe zostały okradzione w różnych bankach, w różnych miejscach, w różnych państwach. No i okazuje się, że nie jest to wcale bezpieczne przechowywanie złota, tak jak jest to reklamowane. Tylko że mówi się, no nie trzymaj w domu, bo w domu to wiadomo, ktoś cię może okraść. Natomiast no, jak się okazuje, skrytki depozytowe też można okraść i bodaj Kamil napisał pod tamtym materiałem taki komentarz dość ciekawy, który mówi, no, że złodziejom lepiej jest iść do takich skrytek depozytowych i okraść skrytki depozytowe, mają 3000 skrytek w jednym miejscu, niż iść do 3000 mieszkań i plądrować 3000 mieszkań. Generalnie to jest racja. Co prawda obawiam się, że ci, którzy okradają mieszkania, to jest inny rodzaj złodziei niż ci, którzy okradają skrytki depozytowe. To jest zupełnie inny poziom organizacji, zupełnie inny poziom, no generalnie tego przestępczego procederu. No ale coś właśnie w tym jest. Słuchajcie, nowe informacje odnośnie skrytek w Niemczech to są takie, że w tym momencie już ludzie zaczęli udowadniać, ile tam mieli majątków w tych skrytkach i adwokaci zaczynają wytaczać procesy. Wcześniej mówiłem Wam o 30 milionach. 30 milionów i o 100 milionach. Czyli tak, 30 milionów to była kwota, która wynikała z sumy ubezpieczeniowej. Czyli to były straty ubezpieczyciela, który ubezpieczył każdą skrytkę na, no nie pamiętam dokładnie kwoty, ale to w każdym razie to była taka kwota, że po przemnożeniu przez ilość okradzionych skrytek mniej więcej dawała 30 milionów euro strat, ale to są straty firmy ubezpieczeniowej. Natomiast straty ludzi, niektórzy w innych tam materiałach szacowali właśnie na 100 milionów euro, czyli że były 3 razy większe. W tym momencie straty, które już są udokumentowane, to jest 300 milionów. Dokumentacja odbywa się w taki sposób, że ludzie po prostu muszą pokazać rachunki za to, co posiadali, czyli muszą udowodnić zdjęcia, że to było w tych skrytkach i niektórzy rzeczywiście tak się zabezpieczali, że przychodząc do skrytki, składając coś, robili fotografię temu, co tam w tej skrytce deponowano i ci ludzie mogą po prostu pokazać. Miałem te rzeczy, one były warte tyle. W tym momencie adwokaci już przedstawiają takie roszczenia, zgłaszają roszczenia właśnie na około 300 milionów euro. A cały czas mówi się o tym, że to jest tylko wierzchołek góry lodowej, dlatego że bardzo dużo ludzi potencjalnie mogło tam trzymać różne pieniądze czy kosztowności pochodzące, czy zakupione za pieniądze pochodzące z nielegalnych źródeł, czy może nie nielegalnych źródeł, ale tak tam, gdzie uniknięto opodatkowania. W związku z tym to są pieniądze, o które nikt nie zgłosi swoich roszczeń. Więc to jest jedna rzecz. Poza tym, słuchajcie, rzecz, która mnie zaskoczyła wyjątkowo, to struktura tego, co było przechowywane w tych skrytkach depozytowych. Mianowicie ludzie przechowywali tam głównie gotówkę. I oni udowadniają to na tych fotografiach, co jest dla mnie bardzo dziwne, bo ludzie jakby nie wierzyli bankom, że gotówka jest w banku bezpieczna, w sensie na koncie w banku, mimo że to jest legalna gotówka, mimo że to jest gotówka, którą oni mogą zgłosić, że mieli, więc ona była legalna. No, ale woleli ją trzymać w charakterze gotówki właśnie w skrytce depozytowej, czyli w sumie też w banku. Strasznie to jest dziwne, nie wiem skąd taki brak zaufania do banków w Niemczech. Nie wiem jak to funkcjonuje. No niemniej to jest fakt, który jest potwierdzony tym. Właściwie to nawet nie do końca wyobrażam sobie, jaki to ma sens, bo rozumiem, że trzymanie pewnej ilości gotówki przy sobie, no to jest takie typowo prepersowskie, tak, że po prostu mam gotówkę w kieszeni, mogę ją, czy powiedzmy gdzieś w zasięgu ręki, Jeżeli by coś się stało, biorę tą gotówkę i gdzieś tam uciekam z tym, to jest dla mnie do zrozumienia. Ale jeżeli ktoś jakieś setki tysięcy albo miliony euro trzyma w gotówce w skrytce bankowej, no to to już jest trochę takie dziwne. Może banki rzeczywiście nie chcą wypłacać tych pieniędzy albo, no nie wiem, co się dzieje w Niemczech. To jest taka dość ciekawa sprawa na rozkminki albo na zgłębienie tematu w najbliższym czasie. No i to jest ten jeden problem. Tam oczywiście bezpieczeństwo nie było zapewnione w odpowiedni sposób. Ten skarbiec graniczył z jakimś składzikiem na miotły, tak jak się o tym mówi. Ten składzik na miotły był łatwo dostępny z podziemnego parkingu, na który po prostu wjechali sobie przestępcy. Oni sobie po prostu weszli tam, to stało się najprawdopodobniej w Wigilię albo jeszcze wieczorem w piątek przed Wigilią. Zajęli sobie ten składzik na mopy i zaczęli wiercić w ścianie dużym wiertłem koronkowym. Ściana kompletnie nieprzygotowana do tego najwyraźniej. Beton powinien być przygotowany w odpowiedni sposób z jakimiś włóknami kewlarowymi wewnątrz, tak żeby grzęzło w tym wiertło. Oni po prostu dali radę się przewiercić. Ze zdjęć wynika, że to jest po prostu zwykły beton. Nie jest to w żaden sposób zabezpieczone, nie było to wielowarstwowe, nie było tam żadnych innych materiałów, które miałyby spowolnić wiercenie, więc po prostu zwykły fundament wylany z żelbetonu i który łatwo dało się przewiercić wiertłem koronkowym. No i dalej złodzieje mieli bardzo dużo czasu, żeby otworzyć większość skrytek depozytowych. Tam chyba tylko kilkadziesiąt nie zostało otwartych, nie zostało splądrowanych. Z jakiegoś powodu, być może po prostu brakło na to czasu. No i to tyle. Okazuje się, że w ten weekend, czyli w weekend świąteczny, czy właściwie w święta i weekend następujący po świętach, w Niemczech miały miejsce jeszcze dwa zdarzenia. Została okradziona jeszcze jeden taki skarbiec został okradziony i kompletnie nie wiadomo, co się stało. Odbyło się to w ten sposób, że już po świętach ktoś przyszedł do skarbca odebrać swoje rzeczy i zorientował się, że jego skrytka jest otwarta. Jego skrytka jest otwarta i pusta. Okazało się, że w obrębie całego skarbca jest pewna ilość, nie wiem już ile, nie pamiętam, jest pewna ilość otwartych skrytek. No tutaj to był taki napad właściwie dziwny, bo nie było żadnych śladów włamania, więc podejrzenie padło na jakiegoś nowego pracownika banku, którego przesłuchała policja i wypuściła do domu. Nie ma przeciwko niemu żadnych dowodów, że on to zrobił. No i na dobrą sprawę całe śledztwo utknęło w jednym miejscu. No i w ten sam weekend, dokładniej, chyba nie, chyba później, chyba w Nowy Rok. Chyba w Nowy Rok albo w Sylwestra było takie zdarzenie, podczas którego wysadzono bankomat, też jak w jakimś banku w Niemczech, tylko że tu złodzieje byli kompletnie nieprzygotowani, wysadzili pusty bankomat. Po prostu nie ukradziono pieniędzy, dlatego że w tym bankomacie nic nie było. I przynajmniej takie są oficjalne komunikaty policji. No więc jak widać, no Niemcy nie są zbyt bezpieczne ostatnio, zresztą o tym się mówi wyraźnie. Pamiętajcie, że całkiem niedawno, kilka lat temu okradziono skarbiec w muzeum w Dreźnie. Skradziono biżuterię, którą częściowo odzyskano, ale cena, którą za to zapłacono, to po prostu było układanie się z bandziorami. Część tych rzeczy jest zniszczona, część nie została odzyskana, te, co zostały odzyskane, o tym się oficjalnie nie mówi. Mówi się o tym, że tak powiem, na poziomie plotek, że po prostu ci gangsterzy, którzy zajmują się, są znani policji w Niemczech i zajmują się kradzieżami, że oni po prostu oddawali te rzeczy w zamian za przysługi w stylu wypuszczenie kogoś z więzienia, kogoś, kto wcześniej tam należał do tej mafii, czy należy dalej do tej mafii, tylko został zamknięty, albo odstąpienie od karania i tak dalej, i tak dalej. Więc społeczne koszty są bardzo duże. Po prostu pokazują bandziorom, że można w prosty sposób, napadając na muzeum, które jest źle chronione, co zresztą ostatnio widzimy, że te muzea w ogóle są niezabezpieczone, ten majątek w muzeach, po pierwsze majątek, a po drugie dziedzictwo narodowe jest niezabezpieczone prawie w ogóle. To jest tylko ułuda tego, że tam sobie siedzi jakiś kustosz, jak wchodzimy do tego muzeum i siedzi sobie na krzesełku i ogląda, co robimy. No przy czym większość ludzi jednak przychodzących w godzinach pracy muzeum nie przychodzi go okraść, tylko przychodzi sobie oglądać to, co tam jest zgromadzone. Natomiast no, jak muzeum się zamknie, no to tam można robić różne rzeczy. Jak się okazuje, na przykład wynosić kosztowności ze skarbca Grüne Gewölbe, czy też z Luwru zaraz po otwarciu, albo z muzeum, to wiadomo, we Francji, albo z Muzeum Historii Naturalnej wynieść samorodki złota o wartości kilku milionów euro. Zresztą w Niemczech jeszcze wcześniej był taki incydent, w wyniku którego skradziono monetę, największą monetę świata, monetę, która ważyła 100 kilogramów.
I to też była prezentowana na wystawie, więc również muzeum nie zabezpieczyło odpowiednio tego eksponatu. Ale słuchajcie, wracając do tych skrytek depozytowych, bo mamy póki co dwa zdarzenia w Niemczech w ciągu jednego weekendu długiego i to w bardzo nieodległym czasie. Mamy okradzione skrytki ludzi, którzy stracili majątek, który tam sobie zgromadzili. No ale tak jak mówiłem, wpadłem w bańkę informacyjną, jak zacząłem tego szukać i wyświetla mi się teraz gigantyczna ilość materiałów o tym, jak ludzie tracą pieniądze składujące właśnie w skrytkach depozytowych, w różnych skrytkach. Czy to są jakieś prywatne instytucje, czy to są po prostu banki komercyjne, które organizują takie skarbce. Na różne sposoby jest to rozkradane, albo właśnie ktoś potrafił nawet w stanie Minnesota, w Stanach Zjednoczonych, to jest informacja mniej więcej sprzed 6 lat, w stanie Minnesota było takie zdarzenie, że kobieta przyszła, otworzyła swoją skrytkę, która była normalnie zamknięta i nie znalazła tam rzeczy, które były. To było kilkadziesiąt tysięcy dolarów plus jakieś tam jeszcze dokumenty, jakieś tam rzeczy. Po prostu ktoś jej całkowicie wyczyścił skrytkę i jeszcze ją pozamykał. Więc to jest ciekawa sprawa. Oprócz tego wiele takich zdarzeń i w Europie, i w Stanach Zjednoczonych miało miejsce. Najciekawsze zostało opowiedziane przez pewnego człowieka, który rozkradał skrytki bankowe i zrobił sobie z tego hobby. On hobbystycznie rozkradał skrytki bankowe i to dosłownie hobbystycznie. To był człowiek, który był uzależniony od ryzyka i stąd tego hobby. On po prostu chciał udowodnić, że da radę okraść skrytkę. Jego w końcu złapało FBI i on zgodził się za złagodzenie kary, złagodzenie wyroku. Zgodził się opowiedzieć o tych wszystkich swoich napadach na skrytki depozytowe, w jaki sposób on to robił, że właśnie potrafił opróżnić skrytkę depozytową w banku, w którym wszystkie procedury bezpieczeństwa działały odpowiednio. On zasadniczo nie naruszał żadnych innych zabezpieczeń niż tylko ewentualna neutralizacja alarmu wewnątrz skrytki po godzinach otwarcia banku i zniszczenie zamków. Przy czym z reguły jeszcze to tak robił, że zniszczone zamki, otwarte zamki wkładał na miejsce, także jak ktoś przychodził na audyt ten w momencie otwarcia skarbca, ten, kto dozorował skarbiec, otwierał skarbiec, widział, że wszystko jest ok. Więc dopóki nie przyszły pierwsze osoby, które chciały pobrać coś ze skrytek albo coś tam zostawić, to nie było wiadomo, że coś się że coś się wydarzyło złego. Dopiero jak pierwsza osoba, która wkładała klucz do skrytki, no to wyjmowała ten, znaczy do zamka w skrytce, to wyjmowała zamek razem z kluczem. No a skrytka była po prostu otwarta i pusta. No i on opowiedział, jak to robił. To było dość skomplikowane. Z reguły to był taki proces wielomiesięczny, wielomiesięczna obserwacja, wielomiesięczna na przykład zatrudnienie w banku jako konserwator, rozpracowywanie tego, jak to tam wyglądało. Następnie budował sobie jakąś skrytkę albo decydował, znaczy znajdował sobie jakieś miejsce, w którym mógł się ukryć w samym skarbcu, na przykład za skrytkami albo nad sufitem podwieszanym. Robił sobie jakieś miejsca, w których też ukrywał te rzeczy, wiedział, gdzie są jakieś kanały wentylacyjne, gdzie może coś pochować na czas właśnie tego rabunku. No i opróżniał te skrytki kompletnie ze wszystkiego, a następnie wszystkie te rzeczy topił w morzu. Zawsze w tym samym miejscu i kompletnie, kompletnie nic z tego nie miał. On miał tylko z tego satysfakcję, więc człowiek no niezwykły. Tylko i wyłącznie poszukiwał adrenaliny, a nie bogactwa. I generalnie rzeczy, które nie uległy zniszczeniu, bo na przykład to nie były dokumenty papierowe, które on ukradł i utopił w morzu, to te wszystkie rzeczy policja odzyskała, czyli biżuterię, czy inne kosztowności, czy złoto lokacyjne, srebro, bo on wskazał miejsce, w którym utopił te obiekty. Bardzo ciekawy materiał. Niestety nie zapisałem sobie linka do niego, tak to bym to wam podlinkował, ale dający dużo do myślenia, że właśnie generalnie po tym, oczywiście po tym wszystkim, po tym wszystkim, co on ujawnił, FBI wdrożyło nowe zasady funkcjonowania dla banków, podniesiono bezpieczeństwo, czyli już na tych zasadach, na których on opierał rabowanie tych wszystkich skarbców, a obrabował ich co najmniej kilka, jeżeli nie kilkanaście, to podniesiono bezpieczeństwo wszędzie. Po prostu usunięto wszystkie te elementy architektoniczne, które mogły pomagać rabusiowi właśnie, żeby ukryć się albo żeby ukryć część łupu gdzieś wewnątrz skarbca, czy pomóc mu na przykład w ucieczce ze skarbca. Przy czym on ze skarbca generalnie nie uciekał, on się ukrywał w skarbcu, on wychodził ze skarbca jako klient razem z klientami. Po prostu wychodził ze swojej skrytki wtedy, kiedy nikogo nie było i ktoś, kto wchodził do skarbca pobierać swój depozyt, on po prostu myślał, że to jest tam kolejny klient. Zresztą on też wynajmował skrytki w tych skarbcach, które okradał, no po to, żeby mieć tam swobodny dostęp do środka. Dość ciekawe, słuchajcie, i Tak jak mówię, dające do myślenia. W skrytkach depozytowych pieniądze i kosztowności, dokumenty nie są bezpieczne. Duża ilość skrytek depozytowych ulega rozkradzeniu. Niektóre sprawy są tak głośne jak ta w Niemczech. Inne znowu zamiata się pod dywan. Ja myślę, że tutaj banki, ponieważ banki chcą uchodzić za taką ostoję bezpieczeństwa, nie ujawniają do publicznej wiadomości. Z reguły te wiadomości pojawiają się albo na bardzo niszowych kanałach, albo pojawiają się w jakichś wiadomościach lokalnej prasy i to z reguły jeszcze małym drukiem. Po prostu dba się o to, żeby ten pozór, że w banku jest bezpiecznie, był no, taki zapewniony. W związku z tym nie informuje się o tym jakoś specjalnie, a no, prawda okazuje się być dość brutalna. Po prostu, jeżeli macie ochotę przechowywać w taki sposób swoje kosztowności, to lepiej to również zrobić z głową, również zdywersyfikować pomiędzy różne skrytki, różne miejsca, no bo prawdopodobieństwo, że jeżeli będziecie mieli złożone swoje kosztowności, czy też złoto lokacyjne, cokolwiek, tak? Czy dokumenty w różnych miejscach, w różnych takich skrytkach depozytowych rozmieszczonych w różnych miejscach geograficznych, no to wtedy prawdopodobieństwo, że w tym samym czasie stracicie wszystko, co w nich jest, we wszystkich naraz, jest raczej niewielkie. No i przechowywanie dokumentów w takich miejscach jest dosyć wątpliwe, no bo dokumenty generalnie nie można dokumentów ubezpieczyć. No jeżeli to są ważne dokumenty, no to i one wam je stracicie, bo ktoś je zniszczy w jakikolwiek sposób, na przykład wrzucając do morza, no bo były mu potrzebne te dokumenty tylko po to, żeby pokazać sobie, że on da radę okraść ten skarbiec, no to możecie mieć potem problemy z odtworzeniem tych dokumentów, a ubezpieczenie oczywiście obejmuje szkody związane z utratą przedmiotów, natomiast no, trudno odzyskać to, co jest niematerialne na tych dokumentach, czyli to, czego te dokumenty dotyczą. To mogą być jakieś testamenty, to mogą być jakieś dowody na to, że coś się posiada, które później będą trudne do odtworzenia i też mogą skutkować dla Was jakimiś dodatkowymi kosztami albo utratą czegoś, czego już nigdy nie uda się odbudować.
No i to właściwie tyle, co chciałem Wam powiedzieć. Jeżeli macie jakieś pytania, to proszę zadajcie je tutaj. Pamiętajcie, że ci, którzy oferują skrytki, właśnie dbają o swoją reklamę, dbają o to, żeby udawać, że tam jest w 100% bezpiecznie. Też czasami jest tak, że jeżeli ktoś składa tam jakieś depozyty, to jest dodatkowo oferowane jest mu ubezpieczenie, zabezpieczenie tych depozytów właśnie w taki, znaczy ubezpieczenie depozytów od kradzieży. Tylko też trzeba dokładnie sobie przeczytać warunki tego ubezpieczenia. Pamiętajcie o tym, bo niektóre są tak sformułowane, że właściwie nie opłaca się w ogóle ich wykupować, bo na przykład ubezpieczenie jest tam do 40 tysięcy euro, czy to 41 tysięcy euro, chyba tak jak to było w Niemczech. Jeżeli się przyglądniecie tej sprawie, to dokładnie ta kwota będzie dla Was oczywista, co znaczy poznacie tą kwotę i stanie się dla Was oczywiste, że złożenie tam na przykład kilku uncji złota przy dzisiejszych cenach no jest kompletnie bezsensowne, no bo ubezpieczenie już nie obejmuje tego. W związku z tym trzeba by było też tak dywersyfikować składowanie tych przedmiotów, żeby w skrytce nie było więcej majątku niż objęte jest ubezpieczeniem, pod warunkiem, że w ogóle składacie tam rzeczy, które nie są wyłączone w warunkach ogólnych ubezpieczenia. Bo to często tak jest, że ktoś tam na przykład teraz się spotkałem z jakimś, ktoś mi oferował jakieś ubezpieczenie medyczne i tak właśnie zwróciłem uwagę, pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy, że zwrot wszystkich kosztów całego leczenia, ale nie dotyczy chorób, które miało się wcześniej, przed zawarciem ubezpieczenia, no to już tak dziwnie, no to dlaczego nie mogę leczyć tego, co mi się wcześniej przydarzyło, to po pierwsze, a po drugie, jeżeli ubezpieczony skończy 70 lat, to też ochrona ubezpieczeniowa znika. No więc generalnie po co komu takie ubezpieczenie? Tak, jeżeli po pierwsze nie możesz leczyć chorób, które miałeś wcześniej, a do tego dla starszych osób, no właśnie. Ale to trzeba przeczytać, bo niektórzy myślą, że tak, a ubezpieczam się tam na ileś, bo to pięknie wygląda na pierwszej stronie, że to jest ileś tam milionów euro, akurat w przypadku tego ubezpieczenia medycznego, no ale się okazuje, że właściwie to można sobie wyliczyć, no można sobie wyleczyć na ten koszt, nie wiem, no, skręconą kostkę, jeżeli to się stanie gdzieś za granicą, ale już rzeczy, które udowodnią nam, że stały się wcześniej, no to już nie będą, nie podlegają temu ubezpieczeniu. To samo może być ze skrytkami depozytowymi, dlatego zawsze bardzo dokładnie czytajcie warunki ubezpieczenia. Ja wiem, że one specjalnie są bardzo opasłe i specjalnie są pisane drukiem, co do którego trzeba używać szkło powiększające, bo generalnie nawet ludzie z najlepszym wzrokiem po prostu nie widzą, co tam jest napisane, no ale trzeba sobie zadać trud, żeby to przeczytać bezwzględnie, no bo inaczej może się zdarzyć, że jesteście przekonani, że macie ubezpieczoną skrytkę, ale okazuje się, że ona jest ubezpieczona, ale na przykład to, co mieliście tam, jest nieubezpieczone, bo tak, bo zostało wyłączone z jakichś przyczyn z tego ubezpieczenia, za które wy tak naprawdę płacicie swoimi ciężko zarobionymi pieniędzmi. Zobaczę, co pojawiło się na czacie. Musashi, witaj Musashi, dziękuję, że